Dzień dobry moi kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tu dzisiaj dołączacie, za Wasz czas oraz energię. Dzisiaj sprawdzimy sobie czytanie ogólne, tak? Także jeżeli to z Wami rezonuje, to Was bardzo serdecznie zapraszam. I tak właściwie to ja byłam tak naprawdę w środku czytania, kiedy zdałam sobie sprawę, że jakoś tutaj się stało, że wyłączyłam nagrywanie. I dlatego macie tutaj już ten rozkład. Także pozwólcie proszę, że przybliżę troszeczkę to, co już powiedziałam. Na szczęście wszystko jeszcze pamiętam. I przejdźmy do czytania. Także wyciągnęłam dwie karty, żebyś mogła się zidentyfikować, czy to jest Twoja energia, tak? Ponieważ to jest czytanie ogólne, także wzięliśmy sygnifikator, żebyś po prostu odnalazła się, czy tutaj są dla Ciebie wiadomości. I mamy kartę przekraczanie mostów. To jest czas uzdrawiania, połączania się i odpuszczania oraz przekraczanie gór. Idź naprzód, tak? I tutaj na tych dwóch kartach mamy osoby, które są odwrócone do nas plecami. One gdzieś idą, tak? To jest jakaś podróż wewnętrzna, która ci po prostu coś wewnątrz ciebie cię popycha. To jest jakaś misja. I ja przed chwilą zrobiłam dla Was też czytanie dla osób w braku kontaktu i tutaj w tym kolejnym czytaniu znowu pojawił się motyw jakiegoś oddalenia, tak? Jakiś związek, jakaś relacja, gdzie jest jakiś dystans. Także widać, że siły wyższe uważają, że to jest ważny teraz moment, żeby to zaadresować, że może wiele z Was teraz doświadcza po prostu niefajnych, trudnych rzeczy, tak? Po prostu coś się dzieje i pomimo najszczerszych chęci z jakiegoś powodu nie możesz być ze swoją osobą, tak? Dlatego jak najbardziej teraz się tym zajmiemy, sprawdzimy i tak dalej. I ja tutaj widzę, że pomiędzy Wami nie pojawia mi się żadna kłótliwa energia, tak? To jeżeli nastąpiło to oddalenie, jeżeli się po prostu musieliście rozstać, tak? Bo Ty miałaś jakąś misję, gdzie czułaś, że po prostu musisz gdzieś pójść, musisz coś zrobić, to ja widzę, że on cały czas traktuje Cię z wielkim szacunkiem i również bardzo Cię szanuje i dopinguje Ci, tak? Jest bardzo z Ciebie dumny, bardzo Cię wspiera i bardzo by chciał, żeby się Tobie udało. I pierwsza karta, która nam wypadła, to był Rycerz Mieczy. Taka sama jak w naszym poprzednim czytaniu, także ja podlinkuję to czytanie, które przed chwilą również zrobiłam, żebyś mogła zobaczyć, czy również tam są dla Ciebie wiadomości. I to mi od razu powiedziało, że on Użyje wszelkich środków transportu, żeby do Ciebie dotrzeć. I również mam wrażenie, że w Waszym ostatnim spotkaniu, które mieliście razem, on nie powiedział wszystkiego, co by chciał. Tak? Coś jakby zjadł swoje słowa. I czy to było dlatego, że bał się tak wyrazić w pełni, czy może nie wiedział, jak zareagujesz, czy może to nie był moment. Z jakiegoś powodu on nie powiedział wszystkiego, co chciał Ci powiedzieć i teraz jakby czuję takie, no kurczę, muszę jeszcze ją złapać, zanim ona gdzieś tam poszła w świat i chciałbym jej powiedzieć te rzeczy, tak, te ważne rzeczy, które mam tutaj w sercu. I następną kartą, która wypadła, to była karta Ekstra, która jest w tym tarocie nowoczesnej czarownicy i to jest karta, gdzie pisze: jesteś wspaniałą istotą pełną życia, miłości i możliwości. Znajdź poprzez tę talię ścieżkę do swojego najlepszego ja. I to jest po prostu takie piękne, że tak, rycerz mieczy to jest wiadomość, tekst, SMS. I to, co on chce Ci powiedzieć, że jesteś wspaniałą istotą. Tak, także ja tutaj absolutnie nie wyczuwam żadnych złych vibe'ów, nie czuję, że jakby osoby, do których teraz to mówię i kieruję, wy się nie rozstaliście w złości i tak dalej. To jest po prostu, no los tak teraz zadziałał, że ty musiałeś gdzieś iść, może on też, ale czy są uczucia? Są ogromne uczucia, tak? I co jest bardzo ciekawe, kolejne karty, które wyszły, to jest dziewiątka kielichów, szóstka mieczy, ósemka buław. I razem mamy tutaj trzy środki transportu. Tak, mamy rycerz na koniu, mamy łódkę i mamy motor. Może to jest dla Ciebie też kolejny znak ważny, żeby się z tym identyfikować. Motor. Może Twój luby jest motocyklistą. I co ja tutaj widzę, to że on bardzo szanuje Twój wybór i to, co teraz robisz. I to on chciałby pojechać do Ciebie, wyłożyć kasę na bilet, pokonać ten dystans i tak dalej, ponieważ on Cię po prostu bardzo wspiera i chciałby, żebyś była szczęśliwa. Tak, dziewiątka kielichów to jest ty, księżniczko, ty siedź, ja tutaj zrobię robotę. I właśnie widzę, że on kombinuje, jeżeli właśnie to jest kwestia dystansu, że nie możemy się spotkać, bo może praca, może pieniądze i tak dalej. Ja widzę, że on bardzo tutaj główkuje i bardzo by chciał, żeby po prostu się udało. I on będzie inicjował, tak? On będzie, ja tutaj widzę, że on jest bardzo zaangażowany w waszą relację i w to, żeby być bliżej ciebie. Bardzo mu na tym zależy. Zobaczmy sobie teraz, proszę, co nam się rysuje w przyszłości dla Was. Co jest najbardziej prawdopodobne, że następne kroki tutaj dla Was przyniosą.
Rycerz kielichów. Jest coraz lepiej i lepiej. Bardzo mi się podoba ta energia, tak? Tak od razu na początku mi się pokazało, że tutaj nie ma właśnie żadnych kłótni, niesnasek i tak dalej, tylko po prostu jest jakiś niefortunny dystans. Ale chęci, uczucia, szacunek, wsparcie z jego strony, ja tutaj absolutnie widzę. Czego możemy się spodziewać w przyszłości? Siódemka kielichów. Bardzo dużo marzeń, uczuć, myślenia o sobie. Tak? Także to uczucie absolutnie nie będzie wygasało. On będzie bardzo dążył do tego i się starał, żeby to podtrzymywać i tak widzę ogromne zaangażowanie z jego strony. Myśli o tobie cały czas, tak? Jest w tobie kompletnie zajarany, zakochany. Rycerz kielichów. Wręcz nie widzi świata poza tobą, słyszę. Rydwan. Kolejna karta podróży. Może oboje macie motory. A może tak właśnie spotkaliście się gdzieś na motorach w świecie. I teraz rozkminiacie, jak się spotkać razem znowu. No, jakie są szanse, że będą obok siebie dwie karty motorowe? Słuchajcie. Ale to jest również, jeżeli chodzi o przyszłość, to jest również bardzo dobra karta, która mówi mi, że ta relacja po prostu ma przyszłość, tak? Ona idzie. To nie jest tylko myślenie, marzenie i tak dalej. To jest konkret, tak? Ja widzę, że oboje chcecie, żeby ta relacja szła do przodu konkretnie. On ma plany, marzenia i nie tylko właśnie marzenia na jawie, tylko konkretnie, wręcz planuje. Chciałby, żebyś ty była obok niego i żeby wasze życie szło razem, żebyście razem szli przez życie. I będzie ta podróż, tak? Jeżeli chciałabyś, żeby była ta podróż, albo na to właśnie czekacie, ta podróż się tutaj jak najbardziej pokazuje. Ósemka mieczy i wisielec. Bardzo ciekawe. To są kolejne dwie karty, które pojawiły się w poprzednim rozkładzie, także naprawdę, jeżeli czujesz, że powinowactwo do tego poprzedniego czytania, które cały czas tutaj wspominam, to serdecznie Cię zachęcam. Moi kochani, ja tutaj widzę, że jest jakieś czekanie, jakiś dystans. I najlepszą poradą, jaką mogę dla Was mieć, tak jak karty tutaj mają, to jest nie poddawać się swoim czarnym myślom, ponieważ nawet jeżeli czasami zwątpisz, tak, i przyjdzie to zmartwienie, to zwątpienie, jak to będzie w przyszłości, to głównie są jedynie po prostu zmartwienia, które nie mają pokrycia w rzeczywistości. Także zawsze pamiętaj, To o tych słowach, które razem wymieniliście, tak? Na osobności. O tych momentach, które mieliście razem. I to się wyjai. Tutaj jest jakiś czas, tak? Ponieważ wisielec to jest zarówno postrzeganie rzeczy w innej perspektywie, jak również po prostu czas, że no, jakaś ilość wody musi w tej rzece upłynąć i no, zazwyczaj nie ma tego jak przyspieszyć, a nawet jest to zdrowe, żeby po prostu dać temu czas, żeby po prostu pewne sprawy się ułożyły. Teraz jest bardzo ważne, tak, ósemka mieczy, żeby nie myśleć za dużo, tak, nie nadawać znaczenia temu czasowi, temu czekaniu, ponieważ ja u Twojej osoby widzę ogromne zaangażowanie. Jest totalnie w Ciebie wpatrzony, jest zakochany, chciałby, o Boże, mag, as mieczy, cesarz, paź denarów, as denarów, cała tutaj piękna plejada cudownego początku dla Was. Także jest ok dać temu czas, tak? Ten czas jest na korzyść i ten czas nic nie zepsuje, tak? Ten rydwan jest, ten bilet będzie, tak? Tutaj mamy tyle po prostu podróży i środków transportu, to będzie dokładnie tak, jak tego chcesz, tak? Dziewiątka kielichów. Nic na tym nie stracisz, wszystko będzie dobrze, to będzie idealny moment, tak? Kiedy ty zrobisz swoje rzeczy, tak? Ponieważ mamy tutaj ten motyw, że ty gdzieś idziesz, jest jakaś podróż dla ciebie, jakaś misja. I on poczeka, on będzie się starał, tak? On będzie się aktywnie starał, żeby spotkać ciebie, żeby pojechać do ciebie i żeby cię wspierać, tak? Cały czas cię wspiera. Także ty możesz się poświęcić totalnie temu, tym ważnym rzeczom, które tutaj masz. Nie musisz się martwić, bo on będzie, tak? On będzie dążył do komunikacji, rycerz mieczy i ósemka buław, tak? To są wiadomości, to jest cały czas wymienianie się i bycie w kontakcie. I ja czuję, że on po prostu bardzo chce cały czas podejmować inicjatywę. Tu jest bardzo wiele pozytywnej energii i jeżeli masz jakieś zwątpienia, to totalnie wiedz, że to są tylko Twoje myśli, które właśnie, no każdy zna, tak? Jesteśmy ludźmi. Oczywiście, że 24/7 nikt nie będzie Polianną. Także jest okej, jeżeli te trudniejsze myśli się pojawią, ale również przypomnij sobie w tym momencie, że okej, to jest ten dystans, to jest jakaś nieznana i jest to napięcie tego czekania, także rozpoznaję ten moment i jest okej. Dam temu czas, wiem, że mogę robić swoje. On nie ucieknie, ja nie ucieknę, tak? Tutaj jest po prostu jakiś większy czas, gdzie rzeczy się układają w jak najlepszy sposób. I wiedz, że te wszystkie tutaj karty, cesarz, as, dwa asy, mag, to jest jeszcze, to jest dopiero początek. Tutaj nawet początku jeszcze nie było. Tak, to wszystko się jeszcze pięknie i po prostu pełnowymiarowo dopiero zacznie. Tak? I on bardzo chce, żeby to był ten super nowy początek i on się będzie bardzo starał.
żeby prowadzić w tej relacji i będzie Ci dawał znać, będzie Ci pokazywał, że jest w to wszystko bardzo zaangażowany i że mu na Ciebie zależy. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że z kim to miało rezonować, to zarezonowało i że kto miał to odnaleźć, to odnalazł. Możecie mi dać znać w komentarzach, jak to tutaj Was poruszyło i tak dalej. Zawsze bardzo się cieszę, czytając Wasze komentarze i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się serdecznie. Pa, pa.